Dzisiaj Polska Rolna obecna jest na kongresie Polskie Mleko zorganizowanym przez tygodnik Poradnik Rolniczy z okazji dwudziestolecia tej gazety, tego tygodnika, największej gazety rolniczej w Polsce, której miałem mieć przyjemność przez wiele lat redaktorem naczelnym. Zostałem zaproszony, za to dziękuję, ale został zaproszony też prezes Jarosław Malczewski z Polskiej Grupy Mleczarskiej, ekspert. No i zaczynamy naszą rozmowę na gościnnych występach w hotelu Mazurkas.
Tak jest.
Pierwszy wykład Filip Getz z międzynarodowego think tanku, który powiedział bardzo rewelacyjną wiadomość, że jego zdaniem przez 10 lat w Europie, w Unii Europejskiej będzie panowała koniunktura na mleko, dobra koniunktura na mleko, na produkcje mleczne, a jednym z głównych beneficjentów tej koniunktury będzie Polska. Czy my się mylimy w ocenach? Ja osobiście, panie prezesie, chcę, żeby to się sprawdziło, no ale jakoś mi się to nie klei.
Ten scenariusz optymistyczny należy rozłożyć na czynniki pierwsze. Z całą pewnością oczywistym jest fakt, że liczba ludności w najbliższych latach wzrośnie i to wzrośnie istotnie, dlatego że w 2050 roku wzrośnie o kolejny miliard. A więc zapotrzebowanie na produkty zarówno roślinne, jak i zwierzęce wzrośnie. Zgodnie z tymi szacunkami w najbliższych latach, a więc w 25 latach, popyt na produkty odzwierzęce będzie wzrastał o około 75, a w niektórych danych nawet o 90%. Natomiast to jest wariant oczywiście optymistyczny i on zakłada, że my do tego czasu przetrwamy to, co się dzieje w tej chwili. A dzieje się sporo, dlatego że...
Ale przerwę na tego, bo jego prognoza dotyczy najbliższej dekady. Od 2025 roku, czyli od teraz do 2035 roku.
Tak, natomiast w tej wypowiedzi zabrakło jednego, mianowicie całkowicie nie było spojrzenia na wschód, w szczególności na Ukrainę, na Federację Rosyjską i na Białoruś. Tam w ostatnich latach raz, że w Rosji i w Białorusi jest przywracanie użytków rolnych w miejscach, gdzie ta produkcja rolna nie była prowadzona. Rosja notuje kolejny rok z rzędu średnioroczny wzrost produkcji o 3%. Natomiast w najbliższych latach, a więc w tych pięciu, o których tu pan z think tanku mówił, produkcja mleka w Rosji osiągnie 35 miliardów kilogramów, a więc będzie Blisko trzykrotnie wyższa jak produkcja z Polski.
A na Białorusi przekroczy 10 miliardów.
Już w tej chwili w przyszłym roku przekroczy 10 miliardów kilogramów, przy czym pamiętać należy, że Białoruś ma czterokrotnie mniejszą liczbę ludności od naszej, a więc z całą pewnością będzie na rynku tu globalnym stanowiła nie lada konkurencję, dlatego że ma zdecydowanie niższe koszty produkcji przy zdecydowanie większym potencjale, ale i też możliwościach, jeśli chodzi o dostęp do gruntów, który jest ośmiokrotnie tańszy aniżeli w Polsce. Natomiast jeśli chodzi o Ukrainę, to to jest oczywiście sprawa najbliższych lat, w jaki sposób ta produkcja mleka tam będzie się rozwijać. Natomiast z całą pewnością wojna się za jakiś czas skończy i produkcja mleka i w ogóle gospodarka rolna będzie kołem zamachowym dla całej gospodarki, bo to jest jedyne narzędzie gospodarcze, które pozwoli szybko temu krajowi się odbudować. I w tej wypowiedzi pana z think tanku, pana Filipa, zabrakło właśnie trzeźwego spojrzenia na wschód. Wschód został całkowicie niedoceniony. Natomiast jeśli chodzi o samą Unię Europejską,
Ale jeszcze na tym wschodzie, bo mam to takie pytanie. Czy można założyć teraz takie założenie, że za 7-8 lat, czyli w połowie w 2032 roku, produkcja mleka w tych trzech wschodnich krajach, czyli w Białorusi, w Ukrainie i w Rosji, zbliży się do magicznego poziomu 100 miliardów kilogramów?
w najbliższych latach trzech z całą pewnością nie, dlatego że trzeba byłoby w wielu krajach kilkukrotnie zwiększyć produkcję. Nawet w krajach takich silnie rozwijających się wzrost produkcji nie był notowany większy jak 15 do 20% w ujęciu rocznym. Poza tym
Ja mówię o już około 35 roku.
mamy 10 lat. No, teoretycznie możemy się do tego zbliżyć, natomiast to jest pewnego rodzaju założenie, że ten postęp będzie możliwy przede wszystkim dzięki migracji kapitału, wolnego kapitału, głównie podejrzewam z Europy Zachodniej, ze Szwajcarii, z Arabii Saudyjskiej, ze Stanów Zjednoczonych. Te kraje będą inwestowały w duże przedsiębiorstwa rolne na wschodzie i to w zasadzie nie będzie nic innego jak produkcja mleka w outsourcingu, a więc zlecona, wykonywana de facto przez niemieckich, holenderskich, francuskich, szwajcarskich producentów, ale z kolei za wschodnią granicą.
O ile ta produkcja w Ukrainie teraz jest na poziomie łącznie z mlekiem, które nie trafia do skupu gdzieś w okresie wojennym, gdzieś 4,5-5 miliardów kilogramów rocznie, tak to tego, co to szkodzi, żeby w ciągu 5-6 lat wzrosła do poziomu 16-17 kg przy takim potencjale.
Nie ma absolutnie żadnych przeciwwskazań. Wręcz jak będą środki, no to znamy przypadki, kiedy ktoś był w stanie pobudować obiekt i go zasiedlić sztukami, na przykład w liczbie 500. Takie przypadki osobiście znam, w przeciągu 6 miesięcy, a więc gospodarstwo nawet od zera do zdolności produkcyjnych można uruchomić w terminie 6 miesięcy. I tu wspomnieć też należy o tym, że w Ukrainie, w Rosji i w Białorusi jest zdecydowanie mniej biurokracji w zakresie oddawania gotowych budynków do produkcji rolnej. No, w Polsce potrzebny jest raport oddziaływania na środowisko, na który czeka się kilka miesięcy, później pozwolenia budowlane i ta cała biurokracja czasami trwa bardzo długo. Na końcu jest jeszcze przyłącze energetyczne i wody. Znam przypadki, kiedy rolnik rozpoczął inwestycje i na samo przyłącze energetyczne czekał 1,5 roku.
Chyba pan Getz, chociaż wspomniał o cłach ze strony Stanów Zjednoczonych, nie docenił mocnej ingerencji Stanów Zjednoczonych w rynek Unii Europejskiej, bo oczywiście Stany wielokrotnie decydowały o koniunkturze na światowym rynku, ale ich nadwyżki były ulokowane w Chinach przede wszystkim, a teraz trafiają do Unii.
To prawda i warto wspomnieć, że wydaje się niemożliwe, dlaczego Ameryka jest w stanie sprzedawać masło za 3,5 czy 3600 dolarów za tonę, a więc za około 13 zł, co mniej więcej odpowiada
A cheddar?
podobnie 10 do 12 zł. Także to są ceny no, bardzo, bardzo niskie. Natomiast tu przyczyn tego należy doszukiwać się w silnie protekcjonistycznym modelu mleczarstwa w Stanach Zjednoczonych, który jest po pierwsze ubezpieczony, mam tu na myśli ubezpieczenie dochodu rolniczego, ale i wspierany przez rząd federalny, a więc w momencie, kiedy dochód rolniczy uśredniony z ostatnich 5 lat spadnie o 10%, wówczas z rezerw federalnych rolnikom wypłacane są dopłaty. No, podobny system, mimo że funkcjonujemy w Unii Europejskiej, podobny system w tej chwili Niemcy stosują w niektórych landach przy eksporcie warzyw do Polski, które stanowią w tej chwili no, gwóźdź do trumny dla polskich producentów warzyw.
Podobno jak Konfekcjonowana gouda już poniżej 3 euro za kilogram.
No tak, to sieci handlowe w ubiegłym tygodniu kupowały goudę po 12 zł za kilogram. To cena sprzed 2 miesięcy 18 zł już wydawała się bardzo niska. Tymczasem w przeciągu 2 miesięcy odnotowano 50% spadek jej wartości. A zatem mamy i na świecie, i w samej Unii Europejskiej nierówną konkurencję. Są kraje, które w jakiś sposób potrafią przemycić dopłaty na przykład do wywozu, tak jak ma to miejsce w przypadku warzyw przez Niemców, czy choćby Stany Zjednoczone, które mają system Farm Bill, a więc system ubezpieczenia dochodu rolniczego.
Poza tym szacowny optymista, pan Filip, nie wspomniał o takim czynniku pod nazwą szalony ład, który nie obowiązuje, zwany dla niepoznaki zielonym, ja tak mówię, no, tak dla jaj można powiedzieć.
Tak.
No to nie, to są takie troszeczkę żarty nad trumną, które po prostu niweczą dorobek polskiego rolnictwa. O tym świadczy choćby wypowiedź pana Zdzisława Łuby, dostawcy do OSM Giżycka, prezesa Izby Rolniczej.
To prawda. To są przede wszystkim czynniki kosztotwórcze, na które rolnik ani i przetwórnia nie ma żadnego wpływu. Nie mamy wpływu na to, w jaki sposób ominąć płacenie ETS-ów, nie mamy wpływu na ceny nośników energii, nie mamy również wpływu na wysokość odsetek w bankach, które są nieporównywalnie wyższe aniżeli u naszych konkurentów w Unii Europejskiej. Zatem konkurencję, podkreślam jeszcze raz, mamy nierówną. Natomiast same te czynniki związane z klimatyzmem, no to jest właściwie rzecz, która powinna być natychmiastowo zawieszona, bo jeśli mówimy o konkurencyjności, a o tym pan Filip Getz mówił wyraźnie, to tę konkurencyjność musimy zwiększać, a więc obniżać koszty, które są całkowicie od nas niezależne, tylko od polityki.
Brazylia należy do krajów, w których najbardziej się wylesia, jak to mówiąc fachowo. Absurdalne wręcz powierzchnie, a my, Unia Europejska, gdzie tak dbamy o klimat, sprzyja temu wylesianiu i upadku płuc świata, bo tym są dżungle i lasy w Amazonii i w okolicach.
No to prawda, poza tym liczba ludności na świecie wzrośnie, a więc w momencie, kiedy ta produkcja w Europie będzie administracyjnie ograniczona i z przyczyn ekonomicznych będzie no niestety fala rezygnacji z produkcji mleka tam, gdzie są te koszty najwyższe i one jakby nie zapewniają określonego poziomu efektywności ekonomicznej. Będzie to stwarzało na świecie no niestety niekorzystne zjawisko w postaci wyłączenia lasów, a więc wycinki nawet 700 milionów hektarów. A więc mamy do czynienia również z pogorszeniem wskaźników klimatycznych, dlatego że naturalnie rzecz biorąc te płuca świata będą po prostu zmniejszone.
No właśnie, no nie chcę dobijać pana Getza, ale wypowiedź pana Filipa, bo człowiek bardzo kulturalny, elokwentny, posługujący się planszami i przekonywujący i dobrze życzący polskim rolnikom, ale zapytam się, po pierwsze, jak wygląda pierwsze pytanie, obecna sytuacja na rynku, nasze standardowe pytanie.
Sytuacja na rynku jest właściwie niezmienna od dobrych 2-3 tygodni. Z uwagi na nadmierny import z takich krajów choćby jak Stany Zjednoczone masła i odtłuszczonego mleka w proszku, spada cena mleka przerzutowego, która niejako określa zapotrzebowanie, ale określa też trend. Aktualnie jest to od złoty 50 do złoty 60 za 1 litr. W niektórych zakładach mleko było sprzedawane nawet za złoty 70. Mówię nawet, bo jest to cena no, skandalicznie niska, która się wiąże z tym, że mleczarnie, które nie mają już własnego przetwórstwa, a jedynie odsprzedają surowiec, no muszą zredukować ceny do poziomu złoty 40, nawet złoty 50, a więc już poniżej kosztów produkcji.
Wspomnijmy jeszcze o koncentracie mleka, który jest importowany do Polski z Niemiec, bardzo tanim, plus serach.
Tak, jeśli chodzi o import serów, to w cenie około 12 zł za kilogram sera Gouda. Jeśli chodzi o masło importowane, ono też jest tańsze aniżeli masło z Polski. A zatem Zachód i Stany Zjednoczone oczyszczają swoje magazyny, wymieniają rezerwy, natomiast nasz rynek jest całkowicie bezbronny na zalewanie tym niechcianym, można powiedzieć, importem.
Ale to podobno tak mówią, że głupie Polaczki sami sobie ten los zgotowali.
Od kilku dobrych lat mówi się o tym, że potrzebne są wszelkiego typu instrumenty ochronne rynku, bo tylko i wyłącznie takimi narzędziami administracyjnymi dozwolonymi w Unii Europejskiej można niejako sterować ręcznie tym importem. Mam tu na myśli systemy standaryzacji i certyfikacji żywności, takie jak choćby działają w Niemczech. Nie ma sensu wyważać otwartych drzwi, a korzystać w sposób jasny z wzorców, które choćby są po zachodniej stronie Polski.
Zostajmy w Niemczech, który jest jednym z największych naszych konkurentów obiektywnie w eksporcie. I zapytajmy się, bo chwalimy się, że polskie mleczarstwo jest innowacyjne, technologicznie dobrze wyposażone, że mamy dobrych technologów i w ogóle fachowców, a w Niemczech to nie bardzo. Czy w Niemczech też jest taka odnowa technologiczna i techniczna, duże inwestycje?
W Niemczech, jeśli chodzi o postęp technologiczny i inwestycje w innowacje, ten postęp jest dokładnie czterokrotnie większy niż u nas, a więc w przeliczeniu na litr bądź kilogram skupowanego mleka inwestycje są dokładnie czterokrotnie większe. A zatem w momencie
O taki przykład można firmy prosić?
na przykład firma Miller z Niemiec, która inwestuje 4 razy więcej aniżeli polscy giganci
Typu Mlekowita, tak?
typu Mlekowita, Mlekpol czy inne. To właściwie te dane są ogólnodostępne. Inwestycje są w przeliczeniu na 1 litr mleka czterokrotnie większe. No i tu wrócimy znowu do dyskusji z panem Filipem Getzem, który wskazał, że Europa musi się bronić produktami premium. W pewnym sensie tak, tylko pytanie, w jakim miejscu jesteśmy z naszymi produktami premium, czy mamy wystarczający asortyment do tego, żeby na rynku globalnym konkurować z takimi krajami jak Szwajcaria na przykład w serach, Holandia, Niemcy czy inne kraje. W mojej ocenie nie.
Bo powiedzmy sobie szczerze, polskie mleczarstwo ma duży eksport, ale odsetek produktów premium stanowi, jest znikomy.
Jest znikomy, dlatego że te dane w sposób wyraźny wskazują, że 65% mleka jest zagospodarowane na trzy produkty masowe, a więc odtłuszczone mleko w proszku, masło i sery. To jest produkcja masowa i to jest tak naprawdę większy udział polskiego sektora mleczarskiego. Produkty premium to jest produkt niszowy.
Na zakończenie takie pytanie, jak pan obstawia ceny skupu mleka?
W chwili obecnej rozpoczęły się obniżki cen mleka w skupie, a więc dostosowania cen mleka do aktualnych cen artykułów mleczarskich. W ujęciu przeciętnym te ceny będą spadały powoli, bo mamy również na rynku mleczarnie takie jak, które produkują drogie desery mleczne, jogurty. Ich reakcja Cenowa, jeśli chodzi o ceny mleka w skupie, jest opóźniona przeciętnie między 2 a 3 miesiące. Oczywiście nawet jeśli ktoś produkuje jogurty i drogie desery, to musi coś zrobić z tłuszczem mlecznym, a więc musi odsprzedawać śmietanę przerzutową, która w tej chwili jest tania. A więc te obniżki również tych producentów, którzy najlepiej spieniężali kupowany 1 litr mleka, również dotkną. Natomiast odpowiadając na pytanie, szacunkowo cena mleka w październiku spadnie między 10 a 15 groszy i w listopadzie może spaść kolejne 10 groszy. To
Ja myślę, że w listopadzie właśnie się posypie, będzie to 20-25 groszy, ale myślę, że część mleczarni pogodzi się ze stratami i żeby zachować, wejdzie w nowy rok ze stratami, licząc, że sytuacja się poprawi, że od lutego będzie lepiej.
w nowy rok ze stratą. To będzie zależało od sytuacji ekonomicznej danych mleczarni. Jeśli mleczarnia ma kredyt obrotowy, to nie może sobie pozwolić na stratę, dlatego że bank może tę umowę rozwiązać, a więc wszystko w zależności od sytuacji.
Natomiast wszystko zależy od rynku. Mówię de facto naszym kolegom mleczarzom, nie liczcie na żadną pomoc Unii czy państwa. Po prostu Polski na to nie stać, bo poszła w zbrojenia i świadczy o tym też sprawa dopłat do zboża. Unia na pewno nam nic też nie pomoże. Tylko własnymi siłami możemy wyjść z tego kryzysu z jak najmniejszymi stratami.
To prawda.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.